Co skłoniło Was do rozpoczęcia współpracy z franczyzą AM AM Kebab?
Chcieliśmy wprowadzić własny biznes. Nie mieliśmy zbyt dużo gotówki, nie znaliśmy się zbytnio na tym. Ja tylko kończyłem studia z zarządzania, ale takiej praktyki jakby nie było. No tutaj jednak była spora pomoc, pokierowali nas jak mamy, co mamy zrobić na początku i tak ułatwiło nam to. Pomyśleliśmy sobie, żeby spróbować ze swoim biznesem i spróbowaliśmy.
No i co? No i wyszło, no.
No i, no i, i rok jesteśmy i
No.
A jak oceniacie rozwój Waszego punktu na przestrzeni właśnie tego ostatniego roku?
jest fajnie. No troszkę się rozwinął, no nie ma co.
Rozwinął się, rozwinął, rozwinął.
Pracujecie sami na punkcie i też zatrudniacie innych pracowników?
Yy, pr- Pracujemy sami oraz ma, mamy zatrudnionych pr- pracownika.
No nie, głównie sami.
Głównie sami, tak.
Czy wsparcie, które otrzymujecie od franczyzodawcy jest wystarczające?
Moim zdaniem wydaje mi się, że tak.
Mi też, no.
A jak oceniacie współpracę z siecią AM AM Kebab?
Yy, pozytywnie, bez, bez zastrzeżeń ra, raczej żadnych.
Tak, no, bardzo pozytywnie. Bo, tak.
Nie działo się nic takiego przez rok czasu.
Czy polecilibyście franczyzę AM AM Kebab innym przedsiębiorcom?
Jeżeli ktoś y, szuka nowych wrażeń i jest pewny tego, co chce robić, to wydaje mi się, że jak najbardziej.
Ba- bardzo dziękujemy, życzymy powodzenia w kolejnych latach prowadzenia punktu
Podzielam zdanie kolegi. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
AM Kebab.